Cześć, tu Małgorzata Bekier, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. I dzisiaj moim gościem jest Ewa Stawiarska, lekarka pracująca w P O Z, czyli Podstawowej Opiece Zdrowotnej, i Ewa jest w trakcie specjalizacji z medycyny rodzinnej. Niektórzy z Was mogą kojarzyć Ewę z Instagrama jako doktorkę od siedmiu boleści. Cześć Ewa.
Tak jest, cześć, cześć Małgosiu.
Przejdziemy do pierwszego pytania i będzie ono takie trochę ogólne. Czy mogłabyś nam powiedzieć, jak wygląda teraz praca lekarza w przychodni?
Myślę, że większość orientuje się już, to w tym momencie podstawową formą udzielania świadczeń takich w zakresie podstawowej opieki zdrowotnej są telekonsultacje. Czyli pacjent dzwoni na rejestrację czy na infolinię, zapisuje się na wizytę na konkretną godzinę, zupełnie tak, jak gdyby zapisywał się na wizytę osobistą przed całą sytuacją z koronawirusem. W trakcie takiej rozmowy z rejestracją czy tam z infolinią jest przeprowadzona taka wstępna ankieta dotycząca tych charakterystycznych objawów zakażenia koronawirusem i ewentualnej ekspozycji na koronawirusa, czyli kontaktu z osobami zakażonymi albo z podejrzeniem zakażenia.
Mhm.
I pacjent jest zapisywany na konkretną godzinę do konkretnego lekarza na telekonsultację. Jak przychodzi ten czas, plus minus tam piętnaście dwadzieścia minut, no bo wiadomo, możemy mieć jakąś tam, e, jakieś opóźnienie, czy możemy mieć e, troszeczkę wcześniej czas. My jako lekarze dzwonimy do pacjenta, przeprowadzamy dokładny wywiad. No najpierw trzeba oczywiście potwierdzić tożsamość pacjenta, tutaj już każda jednostka ma swoje jakieś tam e, procedury. Przeprowadzamy wywiad bardzo dokładny, on musi być dokładniejszy niż taki wywiad, e, kiedy pacjent przychodzi osobiście, bo tutaj po pierwsze nie jesteśmy w stanie zauważyć niektórych rzeczy, które normalnie rzuciłyby nam się w oczy na pierwszy rzut oka, że tak powiem. Więc dokładnie wypytujemy pacjenta o objawy, o czas trwania, czasami też prosimy, żeby pacjent podszedł do lustra, na przykład zajrzał sobie do jamy ustnej i tak dalej, i tak dalej. I kiedy już przeprowadzimy taki wywiad, no to może być tak, że będzie jednak niezbędne przeprowadzenie badania osobiście, albo na przykład uznamy, że potrzebne jest zrobienie badania E K G. W takiej sytuacji zapraszamy takiego pacjenta na konkretną godzinę do nas do przychodni. Upewniamy się, że po pierwsze nie ma w tym czasie tłumów, w sensie w ogóle najczęściej żadnych innych pacjentów, tak żeby to było jak najbezpieczniej przeprowadzone i dla nas, i dla pacjenta. Cały personel ubiera się w środki ochrony indywidualnej, czyli ten cały strój ochronny, no i czekamy na takiego pacjenta i wizyta jest ograniczona do minimum czasowego, czyli robimy tylko to, co jest niezbędne osobiście, natomiast na przykład zalecenia czy numer recepty, e-recepty pacjent otrzymuje już telefonicznie po wyjściu z przychodni.
Mhm.
Także tak to wygląda w tym momencie.
Okej. Jeśli pacjent dzwoni do lekarza, to później ta rozmowa odbywa się tylko przez telefon, czy na przykład można też jako wideo rozmowę?
Tutaj ja wiem, że to zależy dużo od jednostki.
Mhm.
Ja prowadzę takie tylko telekonferencje, czyli bez wideo.
Mhm.
Natomiast wiem, że dużo też poradni specjalistycznych i też gabinetów prywatnych specjalistycznych też prowadzi właśnie wideokonferencje, no to to jest na, na pewno takie no, ułatwienie też dla lekarza i dla pacjenta, że można jednak jakby widzieć siebie nawzajem.
E, to może powiesz, e, o co najczęściej ci pacjenci pytają, jak już do ciebie dzwonią, jak już rozmawiacie razem?
No tutaj nie wiem, czy zaskoczę <laughs> ciebie i widzów, ale to nie jest koronawirus. <laughs>
Mhm. No jasne, bo przecież inne choroby nadal się, nadal mają miejsce, więc...
I no właśnie, no właśnie. Tak jak powtarzamy tutaj w gronie lekarskim już od jakiegoś czasu, to, że mamy pandemię na świecie, to nie oznacza, że wszystkie pozostałe choroby nagle znikają czy tracą na znaczeniu. I to bardzo widać. Bardzo widać to, że dużo poradni specjalistycznych w tym momencie nie pracuje i pacjenci mają poodwoływane wizyty planowe, mają poodwoływane badania jakieś obrazowe, też planowe, czy przyjęcia planowe do szpitali i pacjenci z tym się zgłaszają do nas. Jakieś tam zaostrzenia chorób przewlekłych, czy właśnie co mają zrobić, mieli wykonać jakieś badania, była prowadzona jakaś diagnostyka dłuższa i nie wiedzą w tym momencie, co mają z tym zrobić. No to staramy się jak możemy pomagać, a jeżeli to wykracza poza nasze kompetencje, to szukamy jednak jakiejś poradni specjalistycznej czy oddziału, który takiego pacjenta przyjmie, jeżeli jest, jest taka potrzeba. Druga sprawa to mnie przynajmniej rzuciło się w oczy zdrowie psychiczne.
Mhm.
Bardzo dużo osób z powodu pandemii, tej takiej naszej narodowej kwarantanny, siedzenia w domu, odczuwa ten kryzys bardzo mocno. I tutaj szczerze nie ma dnia, żeby nie pojawiły się skargi na to, że ktoś słabo śpi, że miewa ataki paniki, że jest bardzo zestresowany, że nie radzi sobie z emocjami. No i tutaj konieczny jest jeszcze bardziej dokładny wywiad i trochę dłuższa rozmowa. Tutaj mamy ograniczenia czasowe jednak na każdą wizytę i to też jest problematyczne, bo mamy dziesięć piętnaście minut na jednego pacjenta, no ale jednak trzeba poświęcić ten czas, trzeba zrobić dokładny wywiad, żeby ocenić tak naprawdę ryzyko jakichś zachowań, nie wiem, czy samobójczych, czy tego, jak poważna jest sytuacja i gdzie takiego pacjenta możemy skierować, więc no, to też jest taki problem w tym momencie.
Mhm. Czyli generalnie diagnostyka, która po prostu na jakimś etapie utknęła, e, no i właśnie jak mówisz, zdrowie psychiczne, no to jest bardzo ciekawe, że z tym przychodzą pacjenci właśnie do lekarza P O Z, choć wiem też z doświadczenia, że, znaczy z doświadczenia, z opowieści raczej, jak na razie, e, że w aptekach też często to się zdarza, że pacjenci po prostu przychodzą czasami porozmawiać i, i tutaj takie się zdarzają.
No tak.
Tak.
Okej, a czy miałabyś jakieś wskazówki dla pacjentów, jak przygotować się do takiej telewizyty? W sensie z jakimi problemami w ogóle można udać się do lekarza P O Z, a raczej zatelefonować, a z jakimi właśnie można na przykład udać się do apteki i poprosić o poradę farmaceutę?
To może tak na początek powiem, z czym na pewno nie do P O Z. Na pewno wiem, znaczy wiem z rozmów z pacjentami i też z rozmów z moimi kolegami po fachu, że jest problem taki, że pacjenci boją się wzywać zespół ratownictwa medycznego, boją się jeździć na S O R, nawet jeżeli sytuacja jest poważna. I część osób, nie wiem, jest nieświadoma, że może te szpitale pracują nadal tak, jak pracowały i SOR-y pracują tak, jak pracowały, więc można się zgłaszać, jeżeli jest stan zagrożenia zdrowia i życia, są nagłe objawy poważne.
Mhm.
Także ta pandemia jakby nie wyklucza wszystkich innych chorób i stanów nagłych i one się dzieją, jakby są cały czas obecne u nas w ochronie zdrowia. Także z tym na pewno zespół ratownictwa medycznego albo S O R. Czym nie do P O Z jeszcze, to na pewno jeżeli mamy do czynienia z jakąś lekką infekcją, katar, zatkany nos, ból gardła. Ja wiem, że jest problem w tym momencie nawet z dostaniem się do P O Z, do lekarza P O Z, terminy są długie i jeżeli mamy objawy takiej leciutkiej jakiejś infekcji, czy już miewaliśmy takie wcześniej, może warto spróbować opanować te objawy jakimś właśnie leczeniem objawowym, poczekać kilka dni, jeżeli nie będzie lepiej albo będzie gorzej, no to wtedy konsultujemy się z lekarzem. Do P O Z oczywiście, jeżeli trzeba wypisać recepty na kontynuację leczenia przewlekłego, mamy jakieś nowe dokuczające nam objawy, zaostrzenie choroby przewlekłej, to jak najbardziej do nas do P O Z. Natomiast do farmaceuty myślę, że tutaj farmaceuci <laughs> dużo lepiej sobie radzą, jeżeli chodzi o jakieś interakcje lekowe, mogą zrobić taki przegląd lekowy, czyli biorą wszystkie preparaty, które pacjent zażywa, przeglądają, sprawdzają, czy nie ma żadnych interakcji, czy które leki możemy przyjąć jednocześnie z, razem ze sobą rano, które na pewno nie, które możemy przyjmować na czczo, które z posiłkiem, a także na przykład jeżeli chodzi o kobiety karmiące piersią, to czy możemy jakiś lek stosować, czy raczej nie. Także takie właśnie typowo farmakologiczne niuanse i szczegóły, no to myślę, że farmaceuci super tutaj sobie poradzą.
Mhm. Mhm. Myślę, że z tymi łagodnymi infekcjami, jeśli nie mamy pojęcia, jak prowadzić samoleczenie, nie mamy nawet może żadnych preparatów w domu, choć myślę, że to się nie zdarza raczej w polskich domach, ale myślę, że farmaceuta to raczej jest osoba, która właśnie przy takich lekkich infekcjach będzie w stanie nam pomóc i, no i będzie trzymała tą rękę na pulsie, że powie, gdyby coś się działo więcej i, i jakaś pomoc taka lekarza, bo mm, potrzebne będą leki na receptę, no to wtedy właśnie tak jak mówisz, chyba jak najbardziej do lekarza.
Tak, dokładnie.
Jak rozmawiamy o tych różnych y, przypadkach, które trafiają do y, P O Z, y, to czy zdarzają się też takie sytuacje, które mogą y, właśnie wykraczać y, poza te twoje kompetencje, oprócz tych y, sytuacji, które po prostu wymieniłaś, które nie powinny w ogóle się pojawić w P O Z-cie, w sensie na przykład y, taka sytuacja, która powinna trafić na S O R i na przykład y, w związku z tym musisz odesłać pacjenta do innego lekarza, właśnie specjalisty, jeśli ma jakieś problemy właśnie z chorobą przewlekłą, która gdzieś tam już jakby są bardzo takie, nie wiem, zaawansowane, że to są jakieś niuanse dotyczące tej choroby, albo właśnie zaproponować dodatkowe bada-, badania, jak to E K G, o których, o którym mówiłaś. I co właśnie w sytuacji, kiedy ta porada nie jest tylko em, teleporadą przez telefon, ale na przykład dotyczy jakiejś zmiany skórnej i wymaga zdjęcia, czy zbadania właśnie pacjenta osobiście, czy najpierw na przykład, e, prosi się właśnie o zdjęcie jakiejś zmiany, czy od razu się to próbuje jakoś rozwiązać osobiście, e, czy są jeszcze jakieś procedury, które pomagają ograniczyć ten kontakt, nie, z lekarzem, pacjentem i, i przychodzeniem, przychodzeniem do poradni?
Dobra, to od początku. Najpierw to, czy zdarzają mi się przypadki, które wykraczają poza moje kompetencje. Jasne. Jak medycyna jest tak szeroka, a ja jestem na początku, że tak powiem, swojej drogi szkolenia specjalizacyjnego, więc oczywiście, że się zdarzają przypadki, w których nie czuję się pewnie, nie do końca wiem, co zrobić. To często są przypadki długoletnich chorób przewlekłych, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z wielochorobowością, czyli pacjent ma kilka różnych jednostek chorobowych, przewlekłych, każda jest leczona konkretnymi preparatami, konkretnymi terapiami i tutaj jakby samo skomplikowanie tych wszystkich terapii już powoduje, że no, prowadzenie takiego pacjenta jest trudne, nawet dla specjalisty medycyny rodzinnej czy specjalisty jakiegokolwiek innego.
Mhm.
Dlatego tak, no oczywiście, że się zdarzają tacy pacjenci. Jeżeli mam możliwość i, że tak powiem, pod ręką lekarza, który ma większe doświadczenie, czy jest bardziej kompetentny, to staram się taki przypadek skonsultować z tym lekarzem, jeżeli jest to możliwe od razu, czyli jakby rozłączam się z pacjentem, mówię, że oddzwonię tam za kilka, kilkanaście minut po konsultacji, konsultuję przypadek, jeżeli da się to w ten sposób rozwiązać, to rozwiązujemy, współpracujemy w ten sposób.
Mhm.
Jeżeli wymaga taki pacjent jednak wizyty u konkretnego specjalisty, no to kierujemy do takiej poradni, szukamy poradni, która jest w tym momencie otwarta. Wszyscy mamy nadzieję, że niedługo już coraz więcej tych poradni będzie otwartych i pacjenci będą mogli korzystać z ich usług. Jeżeli wymaga taki pacjent położenia w szpitalu, no to również wystawiamy skierowanie do szpitala. Oczywiście w tym momencie dużo bardziej skrupulatnie patrzymy na takiego pacjenta i trzeba dobrze wyważyć, czy jednak korzyści płynące z położenia takiego pacjenta do szpitala przewyższają ewentualne ryzyko zakażenia, więc to bardzo indywidualnie każdy przypadek należy rozpatrzeć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o badania, no to jeżeli mamy do czynienia z badaniami laboratoryjnymi czy E K G, to tutaj, przynajmniej tak jest rozwiązane w mojej placówce, pacjent jest umawiany na konkretną godzinę. Badania, które wymagają tego, żeby zostały zrobione w miarę szybko, pacjent umawia się na konkretną godzinę, przychodzi pani pielęgniarka, personel cały, który ma styczność z tym pacjentem, jest ubrany w środki ochrony indywidualnej, przeprowadzane jest czy pobranie krwi, czy badanie E K G, czy jakieś inne badanie i pacjent wychodzi. Jeżeli chodzi o omówienie wyników, to odbywa się ono przez telekonsultację, czyli tak samo jak normalna wizyta. Natomiast mówiłaś o zmianach skórnych, w ogóle o, o wszystkim, co wymaga wizualizacji, <laughs> że tak powiem.
Mhm.
Możemy poprosić o przesłanie zdjęcia na przykład na maila. Ja tak proszę czasami, żeby pacjent zrobił zdjęcie w dobrym oświetleniu, najlepiej takim świetle dziennym, nie sztucznym zmiany. Pacjent przesyła na maila, czy są też jednostki, które mają telefony komórkowe, które mają możliwość odbierania M M S-ów, to jeżeli pacjent woli w ten sposób, to przesyła M M S-em. Ogląda się tą zmianę, już jakąś wstępną hipotezę się tutaj wysuwa, można dopytać wtedy telefonicznie pacjenta o jakieś szczegóły, już widząc tą zmianę. No i jeżeli jest taka konieczność, no to oczywiście zapraszamy takiego pacjenta, podobnie jak już mówiłam wcześniej, czyli na konkretną godzinę, ubieramy się, oglądamy jak najszybciej i pacjent wychodzi, reszta zaleceń jest telefoniczna. Są, są sytuacje, kiedy musimy zbadać, tak? Musimy osłuchać płuca, serce, musimy zrobić badanie otoskopowe, czy to E K G, no i wtedy no, pacjent musi przyjść. To nie, my nie możemy też stracić czujności takiej, żeby, żeby nie popełnić też jakiegoś y, dużego błędu i, i po prostu, żeby pacjentowi się nie pogorszyło przez to, że my nie chcieliśmy go ze strachu zaprosić do nas.
Czyli wszystko jest do zrobienia, wszystko da się jakoś rozwiązać i ci pacjenci nie zostają bez pomocy. Jeszcze właśnie to mnie ciekawi, czy wielu starszych pacjentów ma problemy z przesłaniem tego zdjęcia M M S-em albo mailem, czy raczej radzą sobie z tym?
Jeżeli chodzi o starszych pacjentów, to muszę przyznać, że odkąd mamy te teleporady, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jak wielu seniorów tak naprawdę korzysta z technologii tej najnowszej i oni mi mówią, że mają założone to indywidualne konto pacjenta, że przychodzą im mailem czy es em esem numery recept, że tutaj wszystko nie ma problemu, pani doktor, ja wiem, jak to działa, także to jest bardzo pozytywne zaskoczenie.
Mhm.
Jeżeli są starsze osoby, które sobie nie radzą, to często mają gdzieś rodzinę jakąś, która im pomaga.
Mhm.
Jest możliwość też właśnie jakiegoś kontaktu z tą rodziną. Prosimy, żeby tam córka, syn czy wnuczki wysłały nam takie zdjęcie, czy dopowiedziały jakieś tam szczegóły, jeżeli chodzi o chorobę tego członka rodziny. I to jakoś, jakoś to idzie. Myślę, że radzimy sobie na tyle, na ile możemy. Jeżeli nie ma już kompletnie możliwości, no to próbujemy ile się da telefonicznie, a jak wiemy, że się nie da, no to trzeba osobiście, czy przez wizytę pacjenta w przychodni, czy jednak naszą w miejscu zamieszkania.
A jak ty sobie radzisz z tym systemem pracy, kiedy nie widzisz pacjenta na żywo i co myślisz o takim wydaniu telemedycyny czy teleporad?
Powiem Ci tak, że na początku, jak to tylko się zaczęło i skończyły się te tłumy w poczekalniach, to wszyscy mieliśmy chyba taki mm, bardzo optymistyczny na to pogląd.
Mhm.
Wszyscy byliśmy nawet zadowoleni, że, że wreszcie są, jest troszkę bardziej pusto, że, że trochę to tak jakby też inaczej się pracuje, jak nie ma tych krzyków, gwaru gdzieś na korytarzu. Natomiast szczerze powiem, ja tęsknię za pacjentami w gabinecie.
Mhm.
Uważam, że teleporady są super. Na pewno mają dużo plusów, na przykład to, że możemy taką wstępną selekcję przeprowadzić, czyli już poprzez zadanie kilku, kilkunastu pytań wiemy, czy przypadek rzeczywiście nadaje się do wizyty osobistej w przychodni, czy nie jest to konieczne. Po drugie, przedłużenie jakiegoś dobrze tolerowanego, dobrze prowadzonego leczenia choroby przewlekłej trwa kilka minut, dosłownie. Pytamy się tylko, czy coś się zmieniło, czy pacjent zgłasza jakieś nowe objawy, jak toleruje leczenie. Wystawiamy nowe recepty i to jest tyle. Pacjent nie musi się fatygować do nas, my też jakby szybciej jesteśmy w stanie więcej pacjentów po prostu um, tutaj się jakby nimi zaopiekować, tak? Jeżeli chodzi o jakby samo to, że mniej pacjentów przebywa w poczekalni naraz, to też jest plusem nawet dla tych pacjentów, ponieważ siedząc tak razem, no to wiadomo, transmisja tutaj i, i wirusów, i bakterii przenoszonych drogą kropelkową czy przez kontakt bezpośredni, ryzyko było bardzo duże, natomiast w tym momencie, kiedy zapraszamy jednego czy dwóch pacjentów, no to jakby ryzyko jest dużo mniejsze, prawda? To są, to są plusy takie, co ja dostrzegam najbardziej. No jeżeli chodzi o minusy, no to myślę takie y, cwaniaczki, czyli jakieś tam oszustwa, y, wyłudzenia, y, czy zwolnień lekarskich, czy recept jakiś na konkretne leki, na przykład nasenne czy uspokajające, to się niestety zdarza, dlatego trzeba bardzo dokładnie przeprowadzać wywiad, bardzo dokładnie prowadzić dokumentację medyczną, tutaj musimy być bardzo ostrożni.
Okej. Mhm.
Do tego to, o czym już wspomniałam, czyli to, że musimy być czujniejsi po prostu. Rzeczy, które zauważylibyśmy na pierwszy rzut oka, kiedy pacjent przyszedłby do nas do przychodni, tutaj mogą nam umknąć, ponieważ nie zadamy jakiegoś pytania, a pacjent nie wie, że coś może być objawem choroby, prawda?
Mhm.
Że ma troszeczkę bardziej żółtą skórę, ale to może coś tam, prawda?
Zawsze sobie to jakoś wytłumaczy. Natomiast no właśnie, musimy być bardziej czujni, tutaj jest większe jednak ryzyko popełnienia jakiegoś błędu przez nas i to jest taki duży minus według mnie. Natomiast tak ogólnie, tak jakby <laughs> podsumowując te plusy i minusy, to myślę, że fajnie by było, gdyby ta telemedycyna została z nami jednak, przynajmniej właśnie do tego takiego pierwszego triażu, że tak powiem triażu w P O Z-cie, czyli właśnie selekcji, zdeterminowania, czy pacjent musi przyjść, czy warto go zbadać, czy to jest coś w ogóle poważnego, czy może zastosować jakieś właśnie leczenie objawowe przez parę dni, jeżeli się nie poprawi lub pogorszy, to wtedy wizyta.
Mhm. Mhm.
I to na pewno ułatwi i nam, i pacjentom życie. W ogóle tego, co ja słyszę od pacjentów, to są oni dosyć zadowoleni z tego, jak to w tym momencie wygląda.
Mhm.
Oczywiście są osoby niezadowolone, które by chciały przyjść osobiście, nawet dostarczyć kartkę z listą leków, bo i takie wizyty telefoniczne mam. Także to tak, natomiast generalnie pacjenci są zadowoleni, mówią, że fajnie, że szybciej, że sprawnie, że fajnie, że mamy te recepty, że są e-zwolnienia, wystawienie zwolnienia elektronicznego po rozpoznaniu choroby, jeżeli ja, ja czy jakiś inny lekarz uznamy za konieczne to zwolnienie, no to trwa w dobrym systemie, jak się nie zawiesi, dosłownie półtorej, dwie minuty. Także to, to jest bardzo duże ułatwienie i, i jednak fajnie, że ta telemedycyna z nami jest.
No fajnie, może to będzie taka sytuacja, która sprawi, że faktycznie chociaż ta wstępna selekcja chorych zostanie gdzieś tam na dłużej, bo faktycznie zdarzają się sytuacje, kiedy ktoś przychodzi i zajmuje komuś miejsce w kolejce, a tak naprawdę potrzebuje tylko recepty na kontynuację leczenia, czy, czy ma jakieś objawy, które spokojnie mógłby rozwiązać ten problem farmaceuta albo jakoś właśnie mm, samoleczeniem. Także dziękuję Ci, Ewa, za rozmowę.
Tak.
Nie wiem, czy, czy jeszcze są jakieś ciekawe rzeczy, które chciałabyś poruszyć, czy omówiłyśmy najważniejsze kwestie związane z pracą lekarza w przychodni.
Myślę, że myślę, że tak omówiłyśmy dość jakby tak ogólnie wszystko. Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo miły jest odbiór nas jako lekarzy P O Z właśnie przez telefon, przez pacjentów.
Mhm.
Bardzo dużo miłych słów usłyszałam w ostatnim czasie. Bardzo dużo życzeń zdrowia, siły i wsparcia takich werbalnych dla całej, całego systemu opieki zdrowotnej. Także, także to jest fajne i jakoś rekompensuje ten trud dzwonienia przez parę godzin dziennie non-stop i, i rozmów. Także to jest fajne i, i fajnie, że mamy fajnych pacjentów.
To dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do usłyszenia jeszcze. <laughs>
Dziękuję Ci bardzo, do usłyszenia.